No cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Wam dziesięć ciekawostek o Michale Karbowniku. Na samym początku chciałem Wam podziękować za to, co robicie na moim kanale i na moim drugim kanale Kozak S N, bo wczoraj na tym kanale przyszło cztery nowe suby, bardzo Wam dziękuję, jest już, jest już osiemnaście, a na tym kanale jeszcze osiem subów brakuje. No i będzie moje upragnione sto subów. Mega Wam dziękuję, a teraz już serduszko, oczywiście serduszko leci dla Was i zapraszam Was do oglądania tego odcinka. Michał Karbownik urodził się trzynastego marca dwa tysiące pierwszego roku w Radomiu. Gra on na pozycji środkowego pomocnika w Legii Warszawa. W klubie gra z numerem czternastym. Jego pierwszym klubem była Zorza Kowala. Treningi piłkarskie rozpoczynał w szkółce piłkarskiej o nazwie Jaskółka. W dwa tysiące piętnastym roku został przyjęty do juniorskiej ekipy Legii Warszawa. Znalazł się na liście pięćdziesięciu młodych piłkarzy, którzy w dwa tysiące dwudziestym roku mogą odegrać znaczącą rolę na ligowych boiskach. W październiku dwa tysiące dwudziestego podpisał czteroletni kontrakt z Brighton and Hove Albion i od razu został wypożyczony z powrotem do Legii. Reprezentował Polskę w klasach wiekowych U piętnaście, U szesnaście, U siedemnaście, U osiemnaście i U dziewiętnaście. dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiącego roku został powołany do seniorskiej reprezentacji Polski na mecze z reprezentacją Bośni i Hercegowiny i Holandii rozegrane w ramach Ligi Narodów. I to było tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobało, jeśli wam się spodobało, to zostawcie oczywiście łapkę w górę oraz subika. Będę mega wdzięczny. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się. Życzę wam miłej środy. Trzymajcie się. Cześć.